Dzień dobry, ja jestem Nervarien, przed Państwem opis zmian w patchu dwanaście kropka szesnaście, czyli patch jak co dwa tygodnie, czyli z wtorku na środę, w nocy wchodzi on koło czwartej nad ranem i gdzieś tam rano już można sobie grać na nowym patczyku. Także standardowo proszę zostawić kciuka, proszę zostawić suba, bo znowu chyba mi pięćset tysięcy subów zeszło. Nieładnie, bardzo brzydko. Nie zabierajcie subów i dajcie znać znajomym, żeby obejrzeli i może wtedy oni niech zostawią suba. Czemu mi zabieracie suby? Nie zabierajcie ich. Come on. Co jest z wami nie tak? Brzydko, brzydko. Lecimy. Taki dość yy, mały paczek, szczerze wam powiem. Dziwię się trochę, yy, ale domyślam się, że po prostu... Znaczy to już jakby... Jeśli chodzi o e-sporty, no to tam już wszędzie play-offy wys-, wystartowały, więc domyślam się, że następny patch powinien być w końcu jakiś znaczący. E, I wiecie, no niedługo już Worldsy, bo za miesiąc około Worldsy startują. Także dwa następne patche powinny być dość duże i takie właśnie przygotowujące do Mistrzostw Świata po prostu. Także ten teraz jeszcze jest taki, taki, taki sobie po prostu. Udyr, nowy Udyr wchodzi, jak coś nagrałem film dzisiaj z pożegnaniem starego Udyra. Nawet fajna gierka wyszła, jak coś polecam sobie zobaczyć, bo fajny w sumie gaming wyszedł. No i nowy Udyr wchodzi, jak coś, mówiłem też w tym filmie, ale powiem tutaj, Udyr dostał już nerfy na tym P B E, także nie jest taki sam jak był na filmach. Ogólnie no tam był O P, będzie trochę słabszy, ale i tak myślę, że będzie niezły i myślę, że jutro, a właśnie jutro jak coś nie ma streama, mówiłem dzisiaj na streamie, że będzie stream jutro, jutro nie ma streama, będzie o dziewiętnastej, o dziewiętnastej zero zero będzie stream, bo będę komentował turniej jeden v jeden od K F C. Także jak coś o dziewiętnastej jutro ewentualnie zapraszam, a tak to w czwartek pewnie sobie coś tym nowym Udyrem pogram i zobaczymy. E, I tutaj jeszcze jest takie info, bo tam jak się kupowało tego starego skina do Udyra, tego, wiecie, drogiego, tego strażnika przodków, to dostawaliście ikonki. I te ikonki stare już nie będzie można ich kupić, a nowe ikonki będzie można sobie kupić za pięć euro, yy, pięć R P ków. Także taka sprawa. No i one oczywiście będą odświeżone, jakoś lepiej będą wyglądać. Yy, dalej Caitlyn dostaje buffa, yy, na swojej pasyweczce, na headshocie pięć punktów procentowych na jedenastym i dziesięć punktów na szesnastym. Także trochę ten mid-late game, trochę tej Caitlynce wzmacniają. Caitlyn oczywiście fajny early game, bardzo mocny wręcz, ale później troszkę zazwyczaj, e, właśnie słabnie, więc taka pasyweczka na plus może oczywiście się, e, podobać. I R K jeszcze tutaj zwiększają obrażenia w zależności od tego, ile masz tam, e, trafienie, trafienia krytycznego, więc też taki kolejny dość przyjemny bufik. I w sumie Caitlynka, ja dziwię się, że ją aż tak bufują, bo wydaje mi się, że nie jest w złym jakimś tam bardzo miejscu. No raczej na jakimś kompetytywie to niekoniecznie, ale może takie bufy właśnie, może ktoś się pokusi.
E, dalej, Diana dostaje zmiany. E, no, pewnie zauważyliście, na moim streamie też trochę tej Diany jest. Diana pod tanka jest bardzo mocna, no i ruszają ją, ale szczerze wam powiem, że to ruszenie nie jest zbyt jakieś takie konkretne. Więc yy, pasywkę. Zabierają jej trzydzieści damage'u na pasywce, yy, na ostatnim tam poziomie i też ogólnie tutaj pokazują, jak to będzie wyglądało. Czyli na szóstym levelu traci dziesięć punktów, na jedenastym traci dwadzieścia pięć i na szesnastym czterdzieści damage'u jej schodzi. I jest to w sumie trochę dziwne, bo tutaj zabierają trzydzieści niby, a tu zabierają czterdzieści na szesnastym, więc jakby to skalowanie jest dziwnie, dziwnie ułożone, jest po prostu rozdawanie tego damage'u. Yy, I na E dali jeszcze jej pięć punktów procentowych na E. Tutaj od razu mówię, bo często przeglądam O P G G widzów, maksujcie na Dianie W, drugie, dobra? Zawsze. Nie maksujemy E. E jest tylko i wyłącznie doskokiem. Dlatego też ten buff na E nie znaczy za wiele. Yy, nie oszukujmy się, no to dalej moim zdaniem Diana będzie pod tanka grana. Tak po prostu powiem i tak wam polecę. Ale z drugiej strony granie pod A P Dianą też jest ok, po prostu. Także no, bardzo słabo to znerfili, dziwię się. Można było to zrobić lepiej. Dalej, Draven dostaje nerfa, pięć damage'u zabierają mu na Q. No Draven aktualnie jeden z lepszych A D carry. Mówiłem w najsilniejszych postaciach, że jeśli ktoś ma dobrego Dravena aktualnie, no to, to może być top jeden A D carry. Nawet tam na, na L E C i tak dalej zaczęli tego Dravena grać bardzo wcześnie, co znaczy, że no Draven musi być bardzo O P. Także no, także nerfik. Dalej, Irelia dostaje buffa, odporność na magię zwiększono o dwa i przyrost pancerza zwiększono o zero i pół co level. Okej, spoko. Jakby, no Irelia ma cały czas ten sam problem, że jakby ona na lane'ie, jak ma miniony i skacze po nich, no to jest bardzo mocna, ale w teamfightach bywa różnie, że tak powiem. I takie w sumie statystyki pomogą w teamfighcie, żeby coś tam konkretnego y, ugrać, więc może to i dobrze. No i też jakby Irelia jest taką postacią, która jeśli jesteś lepszy od przeciwnika, to tą Irelią można naprawdę mocno jakby rozjeżdżać jak walcem. Ale jeśli grasz na lepszych, to mogą ciebie ograć. Taki trochę czempion do stompowania nobów, tak bym to nazwał. Dalej, Jace'ik yy, troszkę z mety wyleciał jakiś czas temu, no i chyba chce Riot go wrócić właśnie na Worldsy, bo Jace jest takim zawsze worldsowym pickiem, bym go nazwał. No i właśnie dodają mu tutaj damage na Q w, w formie młota o dwadzieścia pięć więcej na ostatnim poziomie i na E cios gromu dwa punkty procentowe na ostatnim poziomie, na początku tak jak było. Także ten mid-late game mu tam zwiększają. Aczkolwiek E się maksuje chyba ostatnio, z tego co pamiętam, bo chyba się maksuje Q i W pierwsze, tak mi się wydaje, ale mogę się mylić.
Ale zawsze coś. E, dalej, Kai'Sa dostaje buffy e, i bardzo mnie to cieszy, bo Kai'Sa jest fajnym A D carry, aczkolwiek nie wiem, czy te zmiany są aż tak bardzo pod A D carry, więc posłuchajcie. E, pasyweczka, podstawowe obrażenia plazmy przy trafieniu zwiększone tutaj o jeden na początku i o siedem na końcu, spoko. I do tego jeszcze tutaj za każdy ładunek plazmy e, zwiększone o cztery. Okej, no zawsze coś. Na Q dają jej tutaj przeliczniki pod A P pięć procent więcej i na R C e, trzydzieści procent więcej. Kurczę, no i tak liczyłem trochę, że tam Kai'Sę na A D carry buffną, a oni, oni buffują ją pod A P. A moim zdaniem, no Kai'Sa pod A P, jak była to na midzie, pod, wiecie, to W i połkowanie ludzi za pół H P, to, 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 to było złe po prostu, więc forsowanie Kai'Sy pod A P nie podoba mi się. Mam nadzieję, że to nie wróci do mety. I dziwię się, że Riot po prostu nie chce jej buffnąć jakoś pod A D, żeby ludzie grali nią na A D carry. Bo jest całkiem fajnym A D carry moim zdaniem i mam nadzieję, że w tę stronę by może, może jeszcze pójdą. Ale po co jej dają przeliczniki A P? Ja tego nie rozumiem. E, dalej, Malphite dostaje buffa na pasyweczkę dwie sekundy wcześniej e, na tym, na tam pierwszych poziomach. E, na siódmym levelu sekunda mniej i na trzynastym już tak samo jak było. Także early game e, Malphite'a buffują. Spoko, bo wydaje mi się, że Malphite jest jakby bezpiecznym bardzo pikiem, a będzie teraz jeszcze e, bezpieczniejszy, więc e, dziwi mnie sobie to, że go buffują. Bo moim zdaniem Malphite na topie jest całkiem fajny cały czas. E, dalej W, czas odnowienia na W zmniejszony z levelami do e, o dwie sekundy na ostatnim poziomie. Spoko. Zawsze coś. Ogólnie Malphite na topie, no dobra postać, więc y, kolejne buffy, czemu nie? Poppy. E, maksymalne obrażenia e, procenta zdrowia zadawane stworom, potworom zabierają jej tutaj dwadzieścia damage'u z maksymalnych obrażeń. E, na Poppy w lesie aktualnie się zrobiła bardzo popularna, jeden tam z bardziej metowych pików. No i Riot nie jest zadowolony, że Poppy tak szybko czyści dżunglę i tak szybko też może gankować. Więc troszkę jej tutaj czyszczenie dżungli po prostu zmniejszają, żeby aż tak dobra nie była. Właśnie, a propos Diany, to w ogóle wystarczyło po prostu jej zmniejszyć procentówkę na monstery i byłoby ok. Nie wiem, czemu tak tego nie zrobili. Po prostu zmniejsz tam pięćdziesiąt procent na pasyweczkę i będzie git moim zdaniem, ale nie pracuję w Riocie, chociaż może kiedyś, nie wiem. Na Q prędkość ataku zwiększono piętnaście punktów procentowych. Tak o, po prostu. Spoko, zawsze coś. Tristana nie jest jakaś bardzo popularna, ale niekiedy na A D carry, czy też na midzie ewentualnie można zagrać, a takie, takiego piętnastaka to czemu by nie. E, dalej Yuumi. E, Yuumi aktualnie ma y, taką sytuację, że często jest permabanem E, albo jest first pickiem, co jest dziwne, bo Yuumi nigdy nie powinna być w takim jakby state'cie, że tak powiem po angielsku. E, tylko powinna być jakby wtedy, kiedy można ją wziąć, jeśli się nie skarcą, ale aktualnie no meta jest taka, że ciężko tam Yuumi dojechać, więc dostaje nerfy, rzecz jasna. Także prędkość ruchu zmniejszono tutaj e, od e, A P, było sześć procent za sto A P, teraz będzie dwa pro-, punkty procentowe, więc e, spory nerfik, ok, ale to jest tylko prędkość ruchu, to nawet nie jest leczenie. I czas odnowienia tutaj dwie sekundy więcej na E, to już jest ten większy moim zdaniem nerf niż to chyba. No bo aż tyle tego A P chyba się nie robi na e, Yuumi, aczkolwiek kiedy jest ten build pod A P, może, może o to chodzi. Spoko, zawsze coś, każdy nerf na Yuumi jest dobry, a w ogóle wrzuciłem na fanpage'a y, info niedawno, y, że w karciance Legends of Runeterra dodali y, właścicielkę Yuumi, jak coś, jako czempiona, więc może Riot Games y, wprowadzi Yuumi. Ej Boże, y, Norę, przepraszam, Norra się nazywa i to tam, co ciekawe, to jest postać, która właśnie była właścicielką Yuumi i w sumie to ją y, wywaliła, znaczy no, jakby zostawiła ją w pizdu i jakby Yuumi niby szuka jej. Także taka jest historia. Pytałem Marweka jak coś, także potwierdzone info. Zeri dostaje oczywiście zmiany, bo jak żeby coś innego. Zeri cały czas jest zmieniana, ale to już nie ma się co powtarzać. Yy, obrażenia tutaj na A D zmniejszone o pięć punktów procentowych, po prostu na Q, ok. I na W e, zabierają jej trzydzieści procent punktów procentowych od A D i dwadzieścia punktów procentowych od W. Um, szczerze powiedziawszy, ten przelicznik na A D to jest jakiś żart. Ostatnio jak mi chłop na trzech itemach albo czterech walnął osiemset y, magicznego damage'u z W, to normalnie chciałem komuś z Riotu napisać, co o nich myślę. Kto to tutaj wymyślił, żeby tak duży był ten przelicznik pod A D? No ludzie, proszę was. Co jest z wami? Kurde. Dobrze, że to nerfią oczywiście, ale to i tak. Ach, szkoda gadać. Lecimy dalej, bo się będę złościł tylko. Dalej, Zoe dostaje takiego bufka na W. E, są takie, jak grasz Zoe, to takie baloniki są na minionach i z tych balonów wylatują losowe e, tam itemy albo summoner spelle. Wiecie, o co chodzi. E, no i zawsze właśnie Zoe musiała last hitować tego stwora, e, żeby wypadł ten item, czy tam summoner spell. A teraz wystarczy, że po prostu będzie niedaleko e, tego e, minionka. Ktoś z twoich teammateów może z-, zabić i będzie i tak to wypadało. Także bardzo sp-, fajny buff, bardzo przyjemny. Dziwię się, że aż tak długo im to zajęło w sumie. E, I na E jeszcze, czyli na sleepie. E, dziesięć punktów więcej damage'u e, tego pierwszego, tak? I jeszcze tutaj pięć punktów procentowych A P. I jeszcze od pęknięcia też dziesięć damage'u i też pięć punktów procentowych. Także no takie miłe buffki dla Zoe, muszę przyznać. Czy mnie to cieszy? No niekoniecznie, bo na Zoe się głupio gra, ale niech będzie. E, I Zyra jeszcze na E dostaje. Właśnie, Zyra czy Zyra? Ja mówię Zyra w sumie, ale nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu. Zyra czy Zyra mówicie? A dla mnie Zyra.
Ale w sumie w Polsce powinno być Zyra chyba. Nie wiem. E, E. Jest czas trwania blokady po rzuceniu umiejętności zmniejszony do piętnastu setnych sekundy, a było zero przecinek cztery, także dość przyjemne, ale no Zyrkę to ja nie wiem, kiedy ostatni raz widziałem, szczerze powiedziawszy. Troszkę zapomniana postać, mam wrażenie. E, dalej, zasłona równości, czyli ten item pod tanków na saporcie, e, buffik o jedną sekundę czas działania i wzmocnienie obrażeń o jeden punkt procentowy. Spoko, bardzo miłe. E, Amumu na saporcie się gra i gra się pod ten przedmiot jak coś, także to jest buff dla Amumu na saporcie. I też dla jakichś Nautilusów i Leony też się to niekiedy gra, jeśli nie musisz grać Loketa po prostu. Na Aramie buffy, nerfy, okej. Sporo tego, wow. Nieźle. E, Super Księga Czarów, tutaj jest coś ciekawego. Każda gra w trybie Super Księga Czarów będzie mieć niewielką szansę na wystąpienie wyjątkowo zabawnego rodzaju rozgrywek. Kiedy już to nastąpi, to z całą pewnością wywrze wyjątkowo duży wpływ na mecz. Już nie, nie możemy doczekać, kiedy zaczniesz się tym rozkoszować. I to jest tam, po angielsku to było feast, więc e, chyba to jest R K Czogata dla każdego, czy coś takiego? Nie wiem w sumie. Chyba wydaje mi się, że to chodzi o R K Czogata. Ale nie orientowałem się tak bardzo, więc takie coś. System behawioralny. W przypadku zablokowania czatu ogólnego wszyscy gracze z drużyny przeciwnej pozostają wyciszeni. No spoko. Ogólnie polecam jak coś y, grać na full mute. Y, ja tak bardzo często ostatnimi czasy robię. I jest fajnie. Y, tworzenie drużyn, y, no oczywiście Clashyk będzie trzeciego i czwartego września. O, spoko, to akurat jak się szkółka zacznie, to możecie sobie Clasha zagrać w pierwszy weekend. E, Dobra, jakieś pierdoły. E, zawartość mityczna dostępne będą w tym patchu Lux Akademii Bojowej prestiżowa, Projekt Z prestiżowy, ok. I również mityczna barwa Ezreala z Akademii Bojowej. No dobra, dobra. I opuszczają Aatrox, Malphite i Jinxuwa. Spoko. E, efekty wizualne Fizza dostają zmiany i to sporo ich. Fajnie, spoko, aczkolwiek Fizza jakoś tak wiele nie widać aktualnie w mecie, ale spoko, że tam coś odświeżają. E, tutaj taki jeden błąd wyhaczyłem dość, yy, dość, dość znaczący, bo był jakiś taki bug właśnie z teleportacją, że jak yy, tam w czternastej minucie miałeś na cooldownie yy, teleport i on się zmieniał w ten uwolniony teleport, czyli właśnie ta czternasta minuta, to tam jakoś dziwnie działał właśnie ability haste i cooldown był mniejszy na teleporcie niż powinien być, także naprawili to. Była w ogóle chryja na Reddicie, że właśnie nawet na competitive meczach ten bug miał miejsce, więc yy, śmiesznie. I ogólnie no, doszło do tego, że jakby wiesz, tajmujesz kogoś yy, teleporta i jest pokazywane, że znaczy on powinien go nie mieć, ale tak naprawdę go ma. No taka, takie tam. I skiny. Opancerzony tytan, tytan Nasus. O, proszę bardzo. Janna prestiżowa. Nasus trochę jak Jax wygląda, ale dobra. I trochę ma broń jak Soraka.
To jest co? Janna. Okej, spoko. Te one wyglądają totalnie jak prestiżowy skin. Kamila, okej. Lucian. Spoczko, fajne, fajne. I Janka jeszcze, prestiżowa, ta? No dobrze. Zobaczmy, jak one wyglądają. Jak to się ma. Renatka też dostaje taką, okej. Kejluwa. Eee, chyba nie. Nasus. No ciekawe, ale mówię, trochę jak Jax wygląda jak dla mnie. Kajsa, spoko. Janna. Spoko. Gangplank. Okej. Kamila spoczko w sumie. Nawet fajnie. Ale ma kurde talię. Jo pierdyla. Ale zrobili. Fiu, fiu, fiu. I Lucjusz. Fajny w sumie. Ale czekaj, Lucian nie miał Project Skina czasem? Kurde, no to jest jakiś Project V dwa normalnie ta linia przecież skinów. Dziwne, ale dobra, no nie będzie. Tyle. Taki paczyk, no nie jest jakiś w sumie taki do, dużo konkretny, ale tak jak mówię, dwa następne myślę, że będą spore, no bo pod, pod Worldsy Riot musi robić już paczyki. Także tyle. Dziękuję pięknie za obejrzenie, zapraszam na streamy, inne filmy na YouTubie, życzę wam miłego dzionka, bye bye.